Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w LEGO Hobbit. Ja jestem Sarge i kontynuujemy przygodę Radagasta i Gandalfa rozpoczętą w poprzednim odcinku. Oni tutaj dalej podążają swoją ścieżką, by rozwikłać tą całą tajemnicę kryjącą się za tymi siłami zła, jakie tutaj mają miejsce. Widzę, że tędy to ja nie będę teraz się wracał, bo droga fabularna jest jednak w tę stronę. Tam bym się po prostu wrócił na te rejony wcześniejszych zadań. No a wiadomo, na razie skupiamy się na misjach fabularnych. Pytacie się mnie od czasu do czasu, czy bym nagrał serię z gry na 100%. Kurczę, chciałbym jako fan platformówek i osoba, która lubi na 100% sobie platformówki przechodzić, ale kurczę, raczej ze względu na wiele innych obowiązków, jakie mnie czekają w najbliższych miesiącach, to chyba poprzestaniemy tylko na serii z fabuły.
The abandoned fortress of Dol Guldur was clearly home to a sinister and great mystery. Though it sat silent in the mist, the wizards feared a powerful enemy lurked within.
Dol Guldur, the hill of sorcery.
It looks completely abandoned.
A spell of concealment lies over this place. It means our enemy has not regained his full strength.
Wait, Gandalf! What if it's a trap?
It's undoubtedly a trap.
No tak, pułapka, ale Radagast oczywiście krzyczy na głos bez żadnych obaw, że ktoś go może usłyszeć. No i okej, przebijamy się w takim razie tutaj przez tą twierdzę. Znowu zapewne przyjdzie nam wykonać kilka zagadek czyhających na naszej drodze. Zobaczymy, co tu będzie. Oho, tutaj znowu te siły ciemności, które mnie blokują. Nie mogę ich pokonać normalnymi czarami, więc trzeba będzie wymyśleć coś innego. Zobaczymy co trzeba będzie pomyśleć. Najpierw może zniszczmy tutaj te elementy wszystkie, które się tylko da przynajmniej. Być może coś przyjdzie nam zbudować jeszcze, kto wie. Na razie nic takiego nie widać, no ale zobaczymy. A co do tej serii na 100%, to właśnie tak jak mówię, raczej się jej nie spodziewajcie na moim kanale. No bo chociażbym chciał nawet sobie w tą grę pograć jeszcze wraz z wami, no to niestety już wiele razy o tym mówiłem, ale czeka mnie tutaj zaliczanie ostatniego roku studiów, praca magisterska i ja też nie mogę na siebie brać zbyt wiele serii naraz w tej chwili.
I taka seria na 100% z LEGO Hobbit ciągnęłaby się bardzo długo. Dlatego niestety będę musiał raczej z niej zrezygnować. No znaczy zrezygnować, nigdy jej też nie obiecałem, taka prawda. Ale też chciałbym was od razu uprzedzić, że raczej nie powinniście się spodziewać. Też moim zdaniem chciałbym wam zostawić właśnie przechodzenie na 100% gry. Lubię wam prezentować daną produkcję, nawet i od początku do końca, ale już na przykład właśnie kwestię przechodzenia gry na 100% zostawiać tylko wam, dzięki czemu będziecie mieli większą motywację żeby samemu zagrać w tą produkcję. A myślę, że jest na tyle dobra, na tyle ciekawa, że naprawdę warto ją sobie zakupić i pograć, szczególnie z kimś znajomym, bo nie zapominajcie, że tu jest tryb kooperacji i przez całą grę można się właściwie bawić z drugą osobą, z drugim graczem. Więc to jest świetna sprawa i warto z tego korzystać. Dobra, tutaj jest wejście na górę. Okej, widzę, że będę musiał się dostać w jakieś dwa miejsca, czekajcie. Czemu drugi raz jest X? Aha, bo tu może przejść, okej. Teraz w to uderzamy. Nie wiem, może jeszcze raz? Najpierw może namierzę, będzie lepiej. O właśnie, w ten sposób. I teraz zbudujemy coś tutaj. Tak jak to było wcześniej. I znowu możemy tutaj użyć czaru. Tak mi się przynajmniej wydaje. A nie, musimy tutaj przesunąć, patrzcie. Jest ten mechanizm znany już z wcześniejszych etapów gry. I teraz możemy uderzyć. Dobra. I to samo musimy zrobić jeszcze w trzech przypadkach najwyraźniej. Zwróćcie uwagę na te tarcze, które wszędzie tutaj są w tych różnych miejscach, tak samo i w poprzednim odcinku. Tutaj właśnie trzeba wrócić w grze swobodnej, żeby sobie wszystko dokładnie odkryć. Tutaj na przykład przejście dla goblina i wiele, wiele innych ciekawych sekretów. Dobra, najpierw sprawdźmy jeszcze po tej stronie, ale tutaj już sprawdzałem raczej. Nic mnie tutaj nie powinno więcej czekać. Tutaj wygląda to bardzo podejrzanie. Tego jednak nie zniszczę raczej. Nie, ewidentnie muszę zrobić coś innego. Na razie zobaczmy tutaj. Prawdopodobnie po prawej stronie jakoś się dostaniemy na górę. Gdzieś tutaj właśnie poszukajmy. O proszę, zmieniamy na Radagasta. Tutaj trzeba wyleczyć jakieś zwierzę. Właśnie na górze jest widoczne, że jakieś dwa ptaki musimy wyleczyć. Ten jest pierwszy i on nam zapewne odblokuje jakieś dalsze przejście. Za chwilę zobaczymy gdzie.
Będę musiał na pewno... A właśnie, i tutaj on użyje czegoś. No i muszę jeszcze drugiego wykorzystać do tego samego celu. Zaraz spróbujemy. Tutaj nic nie otrzymam poza tymi surowcami. O proszę, a tu jest ten drugi ptak, którego również wyleczymy. No i dzięki temu będziemy mogli coś zrobić dalej, bo inaczej nie da tutaj się popchnąć tej akcji do przodu najwyraźniej. Zobaczcie. Teraz one zabiorą zapewne te kraty i będę mógł z tego zbudować ten posąg. Tak podejrzewam. Proszę bardzo. Jakie uczynne zwierzątka zawsze współpracują z Radagastem i nie inaczej jest też tym razem. Dobra, no i zróbmy to tutaj. Faktycznie to zbudujmy. Sami widzicie, tak jak mówiłem, jest znowu ten sam posąg. I tutaj używamy czarów. No, użyj tego. Okej. No i została jeszcze ostatnia taka tarcza. Trzeba się jakoś właśnie tutaj na górę dostać. Tylko czy ja tędy wejdę? Raczej nie. Muszę jakiś inny sposób znaleźć na to. Aha, tu jest drabina? Nie, nie za bardzo. Więc tędy nie przejdę, to na pewno. Jakby to w takim razie zrobić? Jeszcze tego nie niszczyłem w sumie, ale to nic mi nie dało. Poza tymi surowcami oczywiście. Tutaj nic na pewno nie ma. Przynajmniej tak się wydaje. Może jeszcze raz tutaj za chwilę zerknę, bo tu już będę się wracał. A ewidentnie tam muszę na tą stronę przejść. Czekajcie, przejdźmy tutaj. Okej. I zobaczmy, może coś tutaj pominąłem jeszcze, chociaż wątpię. Raczej myślę, że właśnie trzeba z tamtej strony coś tutaj pokombinować. Może to zniszczę, a właśnie. To było bardzo podejrzane i tutaj rzeczywiście dzięki temu mogę stworzyć drabinkę, którą dostanę się na górę. Wchodzimy zatem. No a tutaj już sprawa będzie bardzo łatwa. Z tej strony mamy przejście dla dwóch krasnoludów, żeby tutaj wykorzystali swój atak grupowy. Teraz tego za bardzo nie zrobimy, ponieważ mamy tylko Radagasta i Gandalfa, ale oni się za to idealnie przydadzą do tego, żeby otworzyć te kraty. Proszę bardzo. Chodź tutaj, Gandalfie. I trzeba będzie złożyć coś. O proszę, nawet jest sekret jeszcze. No i proszę, Gandalf nam stworzył kolejny ten posąg, którego za chwilę użyjemy. Jeszcze zanim to zrobię, to może porozbijam sobie te obiekty tutaj, bo aż szkoda ich nie rozbić w tym momencie, aż mnie korci.
Dobra. Tutaj jeszcze te surowce, zabierzemy je, to znaczy te łupy w sumie, one się tak nazywają. Konkretnie w samej grze. Okej. No i dobra, teraz pora użyć w takim razie jeszcze tylko czaru. I to powinno nam otworzyć przejście. Okej. No i dzięki temu te ciemne moce zniknęły. A my możemy dostać się tutaj. No i znowu będziemy musieli się zastanowić, co zrobić dalej. Okej, zabraliśmy sobie topór. Zaraz się przekonamy, do czego nam się przyda. Najpierw zniszczmy wszystko dookoła. Oho. Tutaj najpierw stwórzmy coś. Dobra, mamy kolejny mechanizm. Dzięki temu zrobiliśmy sobie małe schody. Aha, tutaj potrzebuję tej części, a ona jest chyba tutaj w tym miejscu. Dokładnie. Zabieramy. No i szybko tutaj ją podłączyć. Okej. No i kręcimy korbką. No i pierwsza część krat się otworzyła. Jeszcze tylko druga, zapewne po drugiej stronie. Dobra, tutaj tych krat nie otworzę jeszcze. Wciąż nie mam postaci, która by takie świecące rzeczy otwierała. Jak do tej pory jeszcze takiej postaci nie znalazłem. Dobra, i teraz pytanie, z tej drugiej strony jakby tutaj przejść. A, i tutaj będę potrzebował tego toporka, tej siekiery. Czekajcie, tylko że już tego nie ma. Czy ja to mam ciągle w plecaku? Tak jest. No i Gandalf o dziwo się teraz wykaże w takiej siłowej robocie. Rzadko się to zdarzało, ale tym razem się przydał. No i dobra, dzięki temu złożyłem kolejną platformę i dostaniemy się na górę. No powiem wam, że te etapy z Gandalfem i Radagastem strasznie mi się podobają. Są idealnie w moim stylu. Bo lubię taki typ zagadek, gdzie trzeba wykorzystywać. Teoretycznie wiadomo, wszędzie to było również w przypadku tych poziomów z krasnoludami, ale jakoś tutaj te łamigłówki mi szczególnie podchodzą w tych ostatnich dwóch etapach. Dobra, jeszcze tutaj rozbijamy. No i co? Dostaniemy się tam. O, proszę, mamy nawet mistrza włamań. Zapewne trzeba było tutaj zdobyć 30 tysięcy monet, żeby odblokować tę rangę. No i co? Tutaj użyjmy znowu tej korbki i jest przejście otwarte. Okej, wchodzimy w takim razie tutaj. Oho. Proszę bardzo.
Mamy Azoga. No bo w sumie w filmie też on się pojawił, z tego co pamiętam. W ogóle też słusznie zauważyliście... Co ja mam teraz zrobić? Słusznie zauważyliście, że w filmie, czy nawet również w książce bodajże, ale w filmie na pewno, bo już książki tak dobrze nie pamiętam niestety, w filmie ten Azog się nazywał Azog Plugawy, a tutaj w grze występuje pod nazwą Azog Plugawiec. Więc też taka... Oj, drobna zmiana w tłumaczeniu. Aha, teraz trzeba go uderzyć po prostu. Tylko że teraz coś nie wyszło. No, może jeszcze raz. Chyba za późno już, kurczę. Jeszcze raz za chwilę spróbujemy. Nie wiem, czy to właśnie na tym walka nie polega, żeby... Oho, coś tam mu odbieramy tej energii, ale nie za wiele niestety. No i teraz spróbujmy. Nie no, to nic konkretnego mu nie robi, szczerze mówiąc, no. Mamy coś tutaj ciekawego? Nie za bardzo. Kurczę, to już teraz sam nie wiem, co tutaj mam z nim zrobić. Na razie niech może znowu zaatakuje, tylko że Radagasta. Aj, on mnie tutaj za chwilę dorwie. Kurczę, no co ja mam tutaj zdziałać w takim razie? Skoro nie mogę mu żadnych obrażeń zadać tutaj jako Radagast, czy jako Gandalf tymi czarami. Trzeba zrobić ewidentnie coś innego. Może tutaj zabierzemy bronię, patrzcie. Też chyba nie za bardzo jednak. Tutaj muszę się na pewno zamienić, tak? Podchodzę i nic nie mogę zrobić. Może jeszcze Gandalfem zmienię sobie broń. I teraz go załatwmy. Nie, też tak nie uderzę, chociaż. A może jednak? Kurde, no. A patrzcie, jednak teraz mogę uderzyć, okej. No to jednak poszło jakoś. Nie wiem, od czego to zależało, że wcześniej nie dało rady. Ale być może faktycznie jako Radagast wówczas w ten sposób nie walczyłem. Teraz się udało i to jest najważniejsze. Za chwilę spróbujemy po raz kolejny, bo tak trzeba będzie powtarzać najwyraźniej kilka razy. Tylko że właśnie, tutaj oczywiście jeszcze atakują dodatkowo orkowie. Aj, a szczerze mówiąc bardzo się niewygodnie walczy Gandalfem, bo on automatycznie próbuje celować tymi czarami, a nie uderzać na przykład... Aj, kurde. Teraz może wziąłem sobie topór. Bronię można zmieniać właśnie wciskając R2 i L2 na padzie. Teraz się to przydało. No i dobra, znowu się zamieniamy i uderzamy Azoga. Dobra, czyli teraz już wszystko jest ok z tą walką. Sprawa się rozwiązała. Powinniśmy po paru takich powtórzeniach go załatwić. Podejrzewam, że jeszcze trzeci raz trzeba będzie to zrobić. Dobra, znowu jako Gandalf się poruszajmy z tym toporkiem.
No i dobra, znowu zamieniamy się na Radagasta i atakujemy. Tak jest. Wciskamy najpierw X, teraz będzie kwadrat. No i kółko. No i proszę bardzo, jeszcze będzie unik i teraz atak. To już będzie właśnie koniec walki.
Organim. Kothuni. Dorbusu. Goredum!
No dobra, teraz uciekamy. O ile dobrze pamiętam, to w filmie tutaj był sam Gandalf, no ale wiadomo, ponieważ mamy grę z kooperacją, to też musieli tutaj twórcy zrobić tak, żeby były dwie postacie. I w tym przypadku jako towarzysza Gandalfa wybrano Radagasta. No i to jest teraz bardzo ważna scena, oglądajcie. Oho, a może jednak jeszcze nie, jeszcze muszę odeprzeć ataki, no dobra. W takim razie zróbmy to, ale za chwilę tutaj się będą działy bardzo ważne rzeczy z punktu widzenia fabuły. I to nie tylko mówię tutaj nawet o fabule Hobbita, ale również o fabule trylogii Władca Pierścieni. Więc też na to zwróćcie uwagę, co tutaj się będzie działo. Widać wyraźnie, że mamy tutaj do czynienia z jakimiś siłami ciemności, które nas atakują. Pomijając oczywiście tych orków, którzy wychodzą ciągle na nas. Okej. Czekajcie, nie wiem, czy tam nie muszę przypadkiem uderzać, czy jednak nie za bardzo. Za chwilę sprawdzę to. Nie no, chyba nie. Nie mogę nawet celować w tym momencie, o dziwo. Mogę tylko strzelać w tę stronę, ale to raczej nie ma wielkiego sensu z tego, co widzę. Oj! Aj, wcisnąłem kółko, ale nic nie wyszło z tego, nie wiem czemu. Dobra, atakujmy w takim razie jeszcze orków. Czekajcie, może ja tutaj coś rozbiję. Być może coś też dostanę tutaj. Kto wie, czy ja tutaj nie muszę przypadkiem jeszcze czegoś stworzyć ewentualnie. Ale nie, widzę, że się nie aktywuje żadna możliwość budowania czegokolwiek. Więc raczej tutaj budować nie mamy czego. Teraz wcisnąłem kółko, ale nic się nie stało, nie wiem. Jeszcze raz w takim razie spróbuję. Tutaj mamy jeszcze jakieś elementy.
Dobra, tylko że nic chyba ciekawego. Nic w ogóle nie widzę teraz, kurczę. Dobra, już jest ok. Momentami kamera wariuje, trzeba przyznać. Ajajaj, strasznie tutaj obrywamy. I nic a nic nie mogę zbudować. Oho. No i nie wiem, wciskam kółko, ale nic się nie dzieje, kurczę, no. Strasznie mnie to martwi teraz. Tak jak mówię, tutaj nic też nie mogę zrobić, może jako Gandalf, ale to nie ma różnicy, czy kieruję Gandalfem, czy Radagastem, bo umiejętności są te same. Spróbuję jeszcze raz za chwilę uniknąć tym kółkiem i zobaczyć, co się wówczas stanie. No to mnie jeszcze ciekawi. Ajajaj, jeszcze ten ork mi tutaj przeszkadzał. A, widzicie, musiałem przytrzymać kółko. Dobra, wreszcie się udało. No i teraz możemy kontynuować. Chociaż w sumie tak długo nie trzymałem tutaj tego kółka, więc dziwne troszkę, ale spróbujemy za chwilę znowu. No tak, ewidentnie muszę trzymać kółko, żeby po prostu mieć tą tarczę ochronną i wówczas trzeba będzie właśnie niejako zaatakować te siły ciemności. Znowu niestety oberwałem, no ale teraz już będzie z górki, bo ogólnie wiadomo, co się tutaj dzieje. Czy ja już mogę te ataki się przed nimi obronić? Nie za bardzo. Muszę czekać na ten atak taki niebieskawy, bo to są fioletowe jakieś te klocki. Dobra, na razie atakujmy tych orków może, bo jest to być może kwestia tego, że trzeba też iluś orków zlikwidować. A, tutaj jest coś jeszcze do stworzenia, patrzcie. Proszę bardzo. Okej. Więc walka wieloetapowa, trzeba zrobić kilka różnych rzeczy naraz. Teraz w to uderzamy czarami. Wciskamy kwadrat. No i proszę. Zobaczcie tylko, kogo my tam mamy. Już możecie się domyślać, z kim mamy tutaj do czynienia, ale wciąż nie będę zdradzał. Dobra, i co zrobić dalej? Bo to już trzecia faza walki. Obecnie nic się jeszcze nie dzieje. No ale zobaczymy. Może znowu nas zaatakują jakimiś potężniejszymi atakami. Na razie nic ciekawego. Nic tutaj też dookoła nie widzę, żeby można było zbudować ewentualnie. Więc też raczej to odpada. Jeszcze kolejnego orka załatwiłem. I dobra, teraz trzeba będzie się znowu uchronić. Czekamy. I patrzcie, mam teraz osłonkę. I znowu uderzamy kwadrat.
No i dobra. I dzięki temu właśnie z tych elementów można od razu tworzyć ten posąg. I podejrzewam, że jak teraz uderzymy, to już będzie koniec walki. Na to się przynajmniej zanosi. O właśnie. No i dobra. Chyba się udało. Aczkolwiek wydaje mi się, że jeszcze to nie wszystko. Patrzcie. Wciąż walka trwa w najlepsze. Dobra, to co teraz? Na razie czekamy na dalsze reakcje ze strony przeciwnika. Jeśli chodzi o te ataki tymi fioletowymi klockami, to nic nie możemy zrobić poza uciekaniem, czy też poza właśnie robieniem tej tarczy, ale to nie zaatakuje naszego wroga. Więc na razie możemy sobie jakiekolwiek ataki odpuścić. I proszę, znowu będzie ten atak niebieski, więc znowu się chronimy i znowu uderzamy. Dobra, i stworzymy trzeci posąg. No i domyślam się, że to już będzie naprawdę ostatni atak nasz. Dobra, idziemy od razu użyć czaru. No i wykończmy to. No właśnie, mogliście się tego domyślać, ale mieliśmy tutaj do czynienia z Sauronem, który był przecież tak naprawdę naszym głównym przeciwnikiem w trylogii Władca Pierścieni i to był troszkę taki właśnie wstęp do tego, co się później będzie działo właśnie we Władcy Pierścieni. Do tych całych wątków fabularnych dotyczących Saurona i tego, co on będzie chciał później zrobić. Tutaj znowu odblokowaliśmy Mistrza Włamań, więc bardzo fajnie. No i zobaczmy jak zwykle, co się będzie działo w kolejnej misji, w kolejnym odcinku.
The desolation of Smaug.
The sun will soon reach midday. We must find the hidden door into the mountain before it sets. This way.
Wait, is this the Overlook? Gandalf said to meet him here.
We have no time to wait upon the wizard. Come.
No i właśnie, przed nami tak naprawdę już tylko dwie ostatnie misje. Przypominam, że misji jest 16, a więc 15 i już 16 odcinek będzie tym ostatnim, więc niedługo zakończymy sobie grę, zakończymy sobie wątek fabularny drugiego filmu, a więc Hobbit, Pustkowie Smauga. No i tak jak w filmie, tak teraz będziemy starali się dostać do tej wielkiej góry, gdzie przebywa Smaug, czyli ten smok pilnujący arcyklejnotu, którego musimy też zdobyć. Właściwie to nasz Bilbo Baggins będzie musiał to zdobyć. No ale już te wydarzenia opowiedzą dwa ostatnie odcinki tej serii, na które już teraz serdecznie zapraszam. Do usłyszenia.